Ci pokazać, jak zrobić coś takiego, bo ja już to robiłam, także zaczynamy. Od y, kliknięcia tutaj, bo jak chcesz zrobić to od nowa, oczywiście opuścić, opuść. I twoim pierwszym zadaniem jest przeczytać wszystko. Wszystko niby tam czytasz. I make error message, make error message. Skibidi. Musisz to polubić. Pilny serwera dwadzieścia osób i twórca błędów Roblox. Widzimy tutaj, co nie? Musisz następnie wyjść tutaj, odśwież se Robloxa. Wejdź znowu ponownie na Robloxa. I wejdź w randomowego przyjaciela. Na przykład w tą oto osobę na przykład. Wyjdę i to okej. Idziemy jakieś ubrania. I zejdź sobie w wyś-, wyświetl pełny profil. Profile. Tutaj mam, i tutaj mamy w co grał i jakich ma znajomych. Możesz sobie popatrzeć. Windows X P, jakiś. No. To jestem ja. I zobacz wszystko. Znajomi użytkownika, dzwonek. Okej. Okej. To są osoby, które on ma i zna. Z niej wychodzisz. Patrzysz sobie na to, przymierz. Nie, dzięki, dobra. Z niej wchodzisz w drugą randomową osobę, bo jak mia-, miałeś chłopca, to teraz dziewczynę. Na przykład tutaj to oto osobę. Klikasz to razem w dostosuj nazwę. Chcesz coś napisać, ale robisz anuluj. Potem znowu wchodzisz dostosuj nazwę. Nazwa. Wpisać jeden Q dwa W E trzy E.
Zapisz, dostosuj nazwę. Znowu i usuwasz to, co była i wpisujesz użytkownikowi prawdziwą na jego nazwę. Nazywamy tak samo jak była wcześniej. Zapisz. I znowu ponownie wchodzimy do naszej gierki. I teraz trzeba będzie zaczekać. Zobaczcie, że już tu mamy pierwszy nasz znak, że tutaj już coś było. Kod błędu. Wchodzisz tutaj, że coś ci zostałeś. Pomóż ponownie. O. I proszę bardzo, następnym naszym zadaniem jest ukończenie walen- walentynkowego obby. Trzeba tutaj pamiętać ruchy, także ja wam pokażę, jak już to.